Argument, dla którego miasto Bolesławiec uczestniczyło w projekcie Dolnośląskiej Autostrady Rowerowej, się skończył, ponieważ to był główny argument, który przemawiał za tym, żeby miasto do tego projektu przystąpiło. Skoro projekt w obrębie stowarzyszenia zakończył swoje istnienie, został przekazany do Urzędu Marszałkowskiego, powinniśmy z tego stowarzyszenia wystąpić i oszczędzając w ten sposób pieniądze Bolesławian. Mało tego, te 160 tysięcy, które do tej pory zostało wydane z pieniędzy bolesławieckich podatników, w żaden sposób nie pokazują efektów tej pracy. Nam nie przedstawiono, co za te pieniądze zostało wykonane, jak ta trasa będzie przebiegać, nie opracowano dokumentacji projektowej, nie ma żadnych projektów, nie ma żadnych działań, które my jako radni moglibyśmy rozliczać. Dlatego uważam, że no, używając takich delikatnych słów, nie jest to uczciwe. Nie jest to uczciwe, tym bardziej, że według mojej oceny, zresztą jest to wiedza powszechna, tak? Stowarzyszenie Rzeczpospolita Samorządna jest projektem politycznym, gdzie główną rolę odgrywają tak zwani bezpartyjni samorządowcy, władze miasta, władze województwa i tak dalej. Także uważam, że no nie ma powodów, mało tego, uważam, że miasto Bolesławiec powinno domagać się zwrotu zapłaconych składek i wystąpić z tego stowarzyszenia. Bo panowie mówią o ideach, a my mówimy o faktach. Wydaliśmy 160 tysięcy, nic z tego nie mamy.
Dziękuję bardzo.